Cześć, siemanko, jestem Przemek, witam was na moim kanale Mam Korbę. Dzisiaj znowu będziemy śmigać po Teheranie. Pojedziemy do górskiej wioski, gdzie wypoczywają Irańczycy, Darband, i wyjedziemy na jedną z najwyższych wież w Azji, Milad.
Wychodzimy z zamiarem wyjścia na trekking, na Toczal, ale chyba tam nie wyjdziemy na samą górę, bo pogoda tu jest jeszcze nie najlepsza w górach. No stąd widzimy, że tam jakieś chyba za- zamiecie, burze są, a jest to dosyć wysoko, chyba na cztery tysiące metrów. Trosz, trochę więcej, no nie pamiętam. Musimy, żeby wyjść na tą górę, trzeba dojechać do takiej miejscowości Darband lub Dorband. I przez, trzeba przejść przez tą miejscowość, to była wcześniej wieś yy, koło Teheranu, ale przez to, że Teheran, te, Teheran się powiększył, to już jest jakby, ta wioska jest już jakby w mieście. I tutaj jest utrudniony wjazd i uliczki są coraz węższe i po chwili zamieniają się w schody i małe alejki, po których nie da się wjechać. I przez to też jest utrudniony przejazd samochodów i dlatego jest tutaj też mniej policji i tutaj jest trochę, przez to jest też tutaj trochę inaczej. Ja trochę sapię już, bo już wychodzimy pod górę. Przez to jest trochę inaczej, yy, dlatego że policja tutaj nie dociera i te przepisy irańskie mniej obowiązują. Tutaj częściej można spotkać kobiety bez tej chusty, czy Irańczyka jedzącego jedzenie podczas Ramadanu. Bo my akurat trafiliśmy na kilka dni Ramadanu. No, ogólnie to miał już dzisiaj nie być Ramadanu, ale przez to, że w Teheranie nie było księżyca, nie było widoczny księżyc, to przedłużyli go jeszcze jeden dzień. Takie tu mają fajne zasady. Tutaj w tej miejscowości Darband jest dużo, e, dużo restauracji, tych miejsc, gdzie można zapalić sziszę. E, to jest takie miejsce, dla, w którym dużo czasu spędzają przede wszystkim Irańczycy. Bo jak wiadomo, mało jest turystów z krajów europejskich czy z Ameryki, to już jest bardzo mało. Przez środek tej miejscowości idzie taki, taka rzeka, rzeczka, strumyk.
Jak widzicie, tutaj nawet U S A niektórzy robią. Ja już od, odpuszczam wyjście. Julek z Mizerami tam jeszcze idą do góry, ale nie wejdą chyba na górę tam zbyt wysoko, bo widzę, że tam już jest dużo chmur. Ja już tu wyszedłem zresztą kiedyś. Może też nie mam takiego si-, siły parcia na tą górę. Poza tym mam ze sobą trochę sprzętu elektrycznego, którego nie chcę, żeby deszcz zalał, a nie jest wodoodporny. No, takie tłumaczenie słabego, nie? Młode chłopaki niech idą. Tam wysoko u góry widać też kolejkę linio, lino, linową, na którą można wyjechać z Teheranu na Toczal. Jakiś, jakiś okres jest na te śliwki zielone, yy, bo jak byłem wcześniej, no cztery lata temu ja byłem w sierpniu, to nie było już ich. W tej wiosce do, Darband jest rzeczywiście dużo bardziej się ludzie mnie pilnują, tutaj już pary często chodzą za rękę ze sobą. Yy, To, że faceci tu chodzą za rękę, to też jest, no ale to nawet w mieście widać czasami. To było dla mnie szokiem kiedyś. Ale to jest bardziej tak, że oni chodzą jako, że przyjaciele, nie, że tam para kochanków, czy, czy mąż i mąż, tylko to są bardziej jako przyjaciele i chodzą tak czasami za rękę. W Iranie pary za afiszowanie się ze swoimi uczuciami mogą dostać nawet mandat od tutejszej policji. Iran nie jest Europą, nie jest w Unii Europejskiej i tutaj pierwszeństwo mają samochody. Ludzie przychodzą jako drudzy, ale też mają inne problemy, na przykład chodniki też, krawężniki też nie są robione dla ludzi, co przejawia się tym, że na przykład często idąc takim chodnikiem można wpaść do takiego kurwa betonowego dołu, który ma no, na bidę z pół metra. Sam wi- widziałem, jak jest pewien Irańczyk, co wchodzi i robi sobie krzywdę. Także <laughs> sami Irańczycy też często chyba wpadają w te dziury. Także chodząc, nie korzystamy z telefonu albo z kamerki, tak jak ja. Wybieram się do, na, wybieram się na Milad Tower. Co do, co do taksówek, to, to najlepszym sposobem jest zainstalowanie sobie aplikacji Snap. Jest to taki tutejszy Uber. Można też płacić gotówką. Aby założyć sobie takie konto, jest potrzebny y, numer irański. Widzicie za mną tą wieżę z tyłu? Tam, tam dziś, teraz wyjeżdżam. Kierowca, który mnie podwoził, okazu-, okazuje się, że był w Krakowie i raczył się alkoholem. Najbardziej smakowało mu e, whisky i wódka, ale piwko mu nie wchodziło.
Wyjeżdżamy schodami. O tak, oto się prezentuje.
Wieża Milad ma wysokość czterysta trzydzieści pięć metrów, posiada dwanaście pięter, a jej budowę ukończono w dwa tysiące siódmym roku. Jest najwyższą wieżą w Iranie i szóstą na świecie.
Wyjazd na tą wieżę trwał jakieś <laughs> dziesięć sekund. No to jesteśmy. A tu są jeszcze inne piętra. Okazuje się, że jest tu jeszcze jedno takie piętro, najniższe, na którego chyba nie trzeba biletu, ale no widoki są du- dużo gorsze. Tutaj jest dużo kawiarni i, i no dużo żarcia można tu kupić. Na przykład pizzę włoską, którą mi już poczęstowali Irańczycy za free, bo stwierdzili, że jestem fajny ziomek. No takie seto, no i pizza w Iranie, no to no nie wiem. Ja, wolę, ja lubię chicken kebab. Wiecie, chicken kebab Rice, chicken, it's good. Na najniższych piętrach jest po prostu, na parterze pierwszym i drugim piętrze jest po prostu galeria. I tutaj można wejść nie płacąc za bilet. No na najwyższy trzeba zapłacić to piętnaście dolarów lub riali, prawie cztery miliony. cztery miliony. Kurde, gdzie są moje pieniądze? Cztery bańki straciłem na to. Trochę się pobuja po galerii. Jestem galerianką irańską. Tutaj sobie, przepraszam. Nie mogę przejść, zatkali, zrobił się zator. No dobra, no nie będę tutaj nagrywał, bo to tak samo prawie w Polsce są te galerie. Z tym nagrywaniem to tutaj nie jest tak zawsze łatwo, bo sami Ira- Irańczycy się boją nagry- nagrywać wideo i czasami ktoś mi zwrócił uwagi, uwagę, że nie można nagrywać wideo. Jeżeli chodzi o, yy, o stacje kolejowe, o yy, airport, to nie polecałbym, bo, bo, bo wszędzie tam są kamery. Raz miałem taką sytuację, że musiałem skasować plik, bo nagrałem odbić, chciałem zrobić jakiś taki, taki fajne nagranie własnej osoby yy, w odbiciu drzwi, yy, witryny. Okazało się, że to witryna to chyba jakiś bank albo jakieś służby, służby bezpieczeństwa. I tak sobie zrobiłem to odbicie i, i jakiś, po jakichś trzydziestu sekundach ktoś za mną biegł, się okazało. I to był go, żo żołnierz, tak, żołnierz. No i poprosił mnie, żebym to skasował. Ładnie oczywiście, z uśmiechem na ustach. Pokazałem mu, że, kas że kasuję, no uśmiech był jego i mój. No i trzeba było to zrobić, no. Nie było ujęcia. Dobra, to ja, ja już się zmywam spod tej wieży, z tej galerii. Będę teraz szamiał falafela. To jest koszt jakieś pół miliona, pół milion, pół miliona riali. Tyle pieniędzy, czyli osiem pięćdziesiąt. W naszym hostelu poznajemy irańską parę, która chce nam pokazać y, trochę Teheranu, a przy okazji odwiozą nas na dworzec autobusowy, bo już wybywamy z tego miasta. Przez Irańczyków jesteśmy wożeni po kolejnych irańskich sklepach z dywanami. Taka kultura. O. Tutaj jest sprzedawca, sprzedawca dywanów Julek.
Salam, salam.
A tutaj gościu chce kupić, o. Jakiś Amerykanin.
Flower.
Chce kupić z dostawą do Polski.
W poszukiwaniu gaci dla mizera. Kolejny odcinek to jest. On trwa już cały, cały wyjazd w sumie. Jesteśmy na jakimś bazarze, ale to nie jest taki ten największy bazar tam w centrum. No i tak to wygląda, o takie życie.
فکر کنم فهمیدم چی
Tu خیابون یه پای یکی
فکر کنم فهمیدم چی می‌خواد، اصلش می‌خواد.
Like this, you know, with this.
Yeah.
Wszystko w, wszystko w porządku, trochę rozpierdolone, dajemy radę.
To chyba nie te gacie, nie?
Tak.
Aha.
W przeliczeniu litr benzyny to jakaś złotówka, a połowę z tego to koszt gazu.
You, you use uh, Tomen. Okay. They frozen. How, how can you help?
Znaleźliśmy takiego prawdziwego falafela, to znaczy Irańczycy nas do niego zabrali. Przy okazji tutaj kurczaki robią. Takie o, popularne kiedyś w Polsce. Kurczaki z Rożna. Sam kupowałem w Hicie koło Krakowa, kurczaki się jeździło. Tak ono się kręcą.
Teraz pozostaje już nam droga do, na dworzec autobusowy. Takich dworców y, wiel- większych autobusowych w Teheranie jest kilka. Ten odpowiadający nam jest w południowej części Teheranu.
Trasa jest dosyć długa, to jest dziewięćset kilometrów. Będziemy tam jechać jakieś dziewięć godzin. Po drodze prawdopodobnie się będziemy zatrzymywać z dwa, trzy razy. Zawsze przy, przy zakupie takich biletów, przy jeździe takim autobusem dostaje się taki pakunek, tam są jakieś ciastka i woda. Oto to, oto co jest w tym tajemniczym pudełeczku. Jakieś słodycze, oni tutaj uwielbiają wszystko, co jest słodkie i ma bardzo dużo cukru i maseczka. No. I tyle. I tyle z tych dobroci.
Od tych Irańczyków, co, co nas tam podwozili, przewozili samochodem, dostaliśmy po raz pierwszy do poczęstunku i dostaliśmy taką buteleczkę alkoholu, który jest tutaj zabroniony i nie można tego robić, bo jest, jest, jest to przestępstwo. To, co dostaliśmy, to jest destylat z rodzynek, czyli nie z winogron, jako takich świeżych, tylko z suszonych winogron, czyli z rodzynek.
Nasz kierunek to miasto pustyni Jazd. Mam nadzieję, że podobało się choć trochę. Do zobaczenia w następnym odcinku.